Jarosław Malczewski, dzień dobry, witam Państwa. W trakcie dzisiejszego programu przedstawię Państwu poniższe zagadnienia. Rozpocznę od wprowadzenia, następnie omówię notowania cen produktów gotowych na rynku polskim, przedstawię aktualne ceny mleka w skupie również z rynku polskiego, przedstawię notowania cen produktów gotowych z rynku Unii Europejskiej, omówię aktualne wyniki z ostatniej aukcji Global Dairy Trade w Nowej Zelandii, przedstawię aktualne wyniki w zakresie spieniężenia artykułów mleczarskich na terytorium Unii Europejskiej, przedstawię zmiany w zakresie wielkości produkcji mleka w Unii Europejskiej oraz omówię zmiany w zakresie wielkości produkcji podstawowych artykułów mleczarskich. Przedstawię również zmiany w zakresie wielkości kosztów produkcji mleka na terytorium Unii Europejskiej i zakończę podsumowaniem. Tytułem wprowadzenia. Ceny podstawowych produktów rolnych w listopadzie bieżącego roku były wyższe w porównaniu do poprzedniego miesiąca o 1,8%, jak i w porównaniu do analogicznego miesiąca roku poprzedniego. I tu mamy wzrost istotny, no bo albo bardzo wysoki, o 51,7%. Notowania cen masowych artykułów mleczarskich za to niestety cały czas spadają, a spadkowi temu towarzyszy odrabiania strat w zakresie wielkości produkcji mleka zarówno na terytorium Polski, jak i Unii Europejskiej, jak i ostatnio Stanów Zjednoczonych, które istotnie tę produkcję mleka zwiększyły. W branży coraz powszechniej mówi się o nadchodzącym kryzysie na rynku mleka i będę starał się do tych słów odnieść zarówno w postaci twardych danych liczbowych, jak i prognoz pod koniec tego programu. Tytułem wprowadzenia i tytułem przedstawienia bieżących notowań cen artykułów mleczarskich na terytorium Polski. W pierwszej kolejności przedstawię aktualną cenę mleka w skupie. To jest cena publikowana przez Główny Urząd Statystyczny 21 grudnia bieżącego roku, a odnosząca się do średniej ceny wypłaconej w listopadzie 2022 roku. To cena 2,70 zł netto za 1 litr. Zatem mamy wzrost o ponad 10 groszy za litr, ale niestety w ślad za tym nie drożeją artykuły mleczarskie, a wręcz jest przeciwnie, tanieją. Zacznę od ceny mleka przerzutowego, która w okresie świątecznym oczywiście wykazuje pewien trend spadkowy, albo jest i kontynuacją tego trendu spadkowego, który się rozpoczął już w grudniu i Aktualna cena mleka przerzutowego to od złoty 30 do złoty 50 netto za 1 litr, co akurat mocno mnie nie dziwi, dlatego że mamy do czynienia po pierwsze z obniżeniem wartości podstawowych artykułów mleczarskich, a po drugie nadwyżką mleka sezonową, ponieważ w okresie świątecznym, w okresie końca roku część spółdzielni mleczarskich nie funkcjonuje w okresie świątecznym, albo też tę produkcję dość mocno ogranicza. Co więcej, większość podmiotów skupujących w Polsce i przetwórni produkcję pod kątem świąt i rozpoczęcia przyszłego roku właściwie realizowała do 15 grudnia. Zatem po 15 grudnia mamy do czynienia z nadwyżką mleka, a mleko przerzutowe, które jest właśnie tym mlekiem nadwyżkowym, w istocie wyraża wartość mleka w ekwiwalencie odtłuszczonego mleka w proszku i masła, ponieważ przetwórnie, które są zainteresowane zakupem, w szczególności przerabiają to mleko na odtłuszczone mleko w proszku i masło. W związku z tym, że te produkty tanieją, no to w ślad za tym musi spadać cena mleka przerzutowego. Jeśli chodzi o notowania cen podstawowych artykułów mleczarskich, wszystkie wykazywały tendencję spadkową. Odtłuszczone mleko w proszku kosztowało od 12 zł 60 groszy do 13 zł 20 groszy. Jeśli chodzi o pełne mleko w proszku, również tendencja spadkowa od 19 zł do 19 zł 50 groszy. Wartość masła ponownie spadła od 22 zł 60 groszy do 23 zł 40 groszy i również mamy spadek wartości sera Gouda od 21 zł do 21 zł 50 groszy. Spadła również relacja złotówki względem euro. Jedno euro kosztowało 4 zł 67, natomiast w porównaniu do notowań poprzednich, czyli z poprzedniego tygodnia, jedno euro było o 2 grosze tańsze. Mamy zatem do czynienia z nieco pogorszonymi warunkami w sensie walutowym dla eksporterów. Teraz skupmy się na rynku polskim i zaczniemy od notowań cen mleka w skupie. Jeśli chodzi o średnią cenę mleka w skupie, no to ona wyniosła 2 zł 70 groszy przecinek 46 netto za 1 litr. Najwyższe ceny ponownie uzyskali producenci w województwie warmińsko-mazurskim, podlaskim i województwie lubuskim. Najniższe ceny tradycyjnie uzyskano w województwie małopolskim i województwie łódzkim i ta tendencja ma miejsce w zasadzie od kilkunastu lat, kiedy istnieją mniej więcej tego typu rozbieżności. W tych województwach, w których płacono najwięcej, przekroczono już cenę 2 zł 80 groszy, natomiast w tych, w których płacono najniżej, no ta cena różniła się nawet 40 groszy.
Teraz popatrzmy na to, jak wygląda to na terytorium Unii Europejskiej. Póki co dysponujemy danymi, jeśli chodzi o średnią cenę mleka w skupie z listopada i to jest około 57 eurocentów za kilogram. Wprawdzie na wykresie mamy dla porównania również październik i to jest 56,6 eurocenta za kilogram, co daje wartość aktualną około 2,76 zł netto za 1 litr. Jeśli chodzi o notowania cen podstawowych artykułów mleczarskich na terytorium Unii, wszystkie taniały. Rozpocznę od masła. Mamy tu spadek o 5,1%, odtłuszczonego mleka w proszku spadek o 4,1%, pełnego mleka w proszku spadek o 4,5% i wartość sera cheddar spadła o 0,2%. Omówione spadki wszystkie dotyczą notowań zaobserwowanych miesiąc wcześniej. Czyli mamy do czynienia z obserwacją 50 tygodnia, a odnosimy to do 46 tygodnia bieżącego roku. Teraz przejdźmy na drugą półkulę świata, czy też globu i przejdźmy do aktualnych notowań cen z Nowej Zelandii. Wartość indeksu głównego w trakcie aukcji z 20 grudnia 2022 roku spadła o 3,8%, co spowodowało spadek przeciętnej wartości artykułów mleczarskich na 3493 dolary amerykańskie za tonę. W trakcie aukcji spadła również liczba kupujących, bo było tu 149, a sprzedano również mniej towarów, bo 28 724 tony. Jeśli chodzi o notowania cen tych najbardziej istotnych artykułów mleczarskich dla rynku polskiego, to zacznę od masła, spadek o 2,6%, wartość sera cheddar spadła o 0,7%, odtłuszczonego mleka w proszku mamy spadek o 4,8% oraz pełnego mleka w proszku spadek o 4%. Teraz chciałbym Państwu przedstawić z terytorium Unii Europejskiej, jak wygląda spieniężenie podstawowych artykułów mleczarskich, w tych masowych, czyli odtłuszczonego mleka w proszku i masła, w stosunku do ceny przeciętnej. Otóż te krzywe ceny już się dawno przecięły i w tej chwili, podobnie jak w Polsce, mamy do czynienia z droższym mlekiem w skupie, aniżeli mlekiem przerzutowym. Jeśli chodzi o wynik aktualny z terytorium Unii, to mleko w skupie kosztuje 57,3 eurocenta, natomiast wartość mleka wyrażona w ekwiwalencie odtłuszczonego mleka w proszku i masła wynosi 56,2 eurocenta. I tu pozwolę sobie na dwa słowa komentarza do ceny mleka przerzutowego w Polsce.
W zasadzie mamy tu do czynienia na rynku polskim z zaniżaniem tych cen, dlatego że w przypadku przeciętnego spieniężenia w Unii Europejskiej ta różnica wynosi około 8 groszy, a nie złotówki. W związku z tym część firm niestety wykorzystuje tę sytuację, że niektóre mleczarnie nie są w stanie tego mleka przerobić i te ceny dość mocno zaniża, a w ślad za tym analitycy prognozują kryzys na rynku mleka, który oczywiście jest prawdopodobny, natomiast równie prawdopodobny jest powrót do wzrostu cen w momencie, kiedy by Chiny zaczęły z powrotem importować duże ilości artykułów mleczarskich. Teraz warto wspomnieć, jak wygląda aktualna wielkość produkcji na terytorium Unii Europejskiej. Na początku bieżącego roku szacowano, że na terytorium Unii wyprodukuje się o 1% więcej mleka. Później te szacunki spadły w kwietniu do 0,6, następnie pod koniec wakacji do 0,4, natomiast z uwzględnieniem już w miesięcy takich jak październik, listopad i część grudnia spadek ten jest szacowany na 0,2, a niektóre dane już wskazują, że produkcja mleka w roku bieżącym na terytorium całej Unii Europejskiej może być równa produkcji z roku poprzedniego. Co na to wpływa? W szczególności zwiększona produkcja mleka z Polski, dlatego że w krajach tych istotnych dla produkcji mleka, czyli we Francji i w Niemczech, ta produkcja mleka wciąż ma niższy wynik, czy też niższą wielkość w stosunku do roku poprzedniego. Zatem polska produkcja spowodowała to, że ta ilość w sensie całej Unii Europejskiej jest równa roku poprzedniemu, bądź też w pesymistycznym scenariuszu tylko o 0,2% niższa. Teraz słów kilka na temat tego, w jaki sposób ta zmniejszona produkcja mleka wpływała w bieżącym roku na zmniejszone bądź też zwiększone wielkości produkcji poszczególnych artykułów mleczarskich. Jeśli chodzi o masło, wyprodukowano go o 0,2% mniej, o 0,4% więcej wyprodukowano odtłuszczonego mleka w proszku. Mamy spadek pełnego mleka w proszku, jego produkcji o 5,7%. Z kolei śmietany wyprodukowano o 0,9% więcej, mleka skondensowanego wyprodukowano o 3,1% mniej, mleka spożywczego spadek produkcji o 0,7%, napojów fermentowanych mamy spadek o 0,4% i spadek produkcji serów o 0,9%.
Znowu przejdźmy do drugiej strony świata, a mianowicie porównamy aktualną wielkość produkcji mleka na terytorium Stanów Zjednoczonych, Nowej Zelandii i Australii. W Australii produkcja wciąż spada i wynik ten to minus 6% w stosunku do roku poprzedniego. W Nowej Zelandii spadek o 3,6%, mimo że w tej chwili w Nowej Zelandii jest sezonowy szczyt produkcji mleka, a z kolei w Stanach Zjednoczonych straty związane z produkcją mleka odrobiono i aktualnie produkcja mleka w Stanach Zjednoczonych już jest równa rokowi poprzedniemu. Teraz informacje istotne dla producentów mleka. To jest zmiany w zakresie wielkości kosztów produkcji mleka w 50. tygodniu. Otóż one w stosunku do poprzedniego notowania, czyli tego zaobserwowanego miesiąc wcześniej, ponownie spadły. Spadła składowa dotycząca żywienia krów o 4,3%, a składowa energetyczna o 11,9%. Oczywiście mówimy o średnich kosztach produkcji w Unii Europejskiej, które w poprzednim miesiącu zostały wyliczone na około 2,30 zł netto za litr. Natomiast w skali Polski większość publikatorów, większość analityków wskazuje, że te koszty produkcji są niższe o około 20%. Zatem koszty produkcji mleka w grudniu można przyjąć na złoty 85, złoty 90 netto za litr. Oczywiście one będą się zarówno lokalnie, jak i w postaci, jak i w przypadku konkretnych gospodarstw dość mocno różnić między sobą, bo będą gospodarstwa, które wyprodukują to taniej, a będą takie, które będą produkowały to znacząco drożej. Natomiast przeciętnie szacuje się, że koszty produkcji mleka w grudniu wahały się od złoty 85 do złoty 90 netto za litr. Tytułem komentarza, tytułem podsumowania. W branży coraz powszechniej mówi się o nadchodzącym kryzysie na rynku mleka. Nie brakuje też skrajnie pesymistycznych wizji przyrównującej nadchodzący kryzys do największego kryzysu, jaki notowano w ostatnich 30 latach na rynku mleka, to jest tego datowanego na 2008-2009. Taki scenariusz oczywiście jest prawdopodobny, natomiast nie jest też wykluczone, że notowania cen podstawowych artykułów mleczarskich wrócą na ścieżkę wzrostów w związku ze zwiększonymi zakupami ze strony Chin i Dalekiego Wschodu i w ślad za tym notowania cen mleka w skupie ponownie wzrosną. W związku z tym nie piszmy w tej chwili jeszcze pesymistycznych scenariuszy, dlatego że w porównaniu do kryzysów z lat 2008-2009 i 2015-2016 mamy zasadniczą różnicę. To jest w tamtym czasie kryzysom towarzyszyła zawsze nadprodukcja mleka surowego. W tej chwili tej nadprodukcji póki co nie ma, bo co najwyżej wielkość produkcji mleka jest równa w stosunku do roku poprzedniego. Natomiast w tych okresach 2008-2009 mieliśmy do czynienia z kilkuprocentową nadprodukcją, która ten rynek już destabilizowała. Ponadto nie należy wykluczyć, że w ślad za tym, że lokaty bankowe są wciąż mało oprocentowane, rynek budowlany czy też deweloperski w zasadzie w tej chwili już jest w fazie takiego stagnacji czy też nawet recesji, to inwestorzy, którzy mają wolny kapitał, zaczynają inwestować w surowce rolne, ale też w produkty mleczarskie, takie jak odtłuszczone mleko w proszku i masło. Taka sama sytuacja miała miejsce w latach 2008-2009 i w latach 2015-2016. Zwykle wokół kryzysu na rynku mleka odbywał się też kryzys na rynku nieruchomości, któremu towarzyszyły niskie oprocentowania lokat bankowych. W związku z tym być może traderzy i inni inwestorzy dokonują w tej chwili zaniżania cen, licząc na to, że skupią odtłuszczone mleko w proszku i masło w niższych cenach, a następnie po ożywieniu tego rynku dokonają sprzedaży tych produktów zmagazynowanych i zarobią na tym nie 4%, tak jak z lokat bankowych, tylko na przykład 100%. W związku z tym życzę Państwu, żeby ten scenariusz się oczywiście nie ziścił i żeby rynek mleka po zastoju, który z całą pewnością będzie na początku przyszłego roku, wrócił na właściwą ścieżkę, to jest ścieżkę wzrostów cen. Dziękuję za uwagę. Jarosław Malczewski.